Część trzecia, jak uczyć się konkretnych przedmiotów i dzisiaj chemia, o którą wielokrotnie prosiliście. Zwykle się maluję, ale dzisiaj robię sobie taki mały spadek, jak widzicie. Powiem Wam szczerze, że ja chemii bardzo nie lubię i nawet po tych kilku latach mam same prawie złe wspomnienia związane z chemią. I jak często piszecie pod moimi filmami, że o, z tego przedmiotu to już mi nic nie pomoże, ja tak miałam z chemią, że po prostu z chemii to już nic mi nie pomoże, a ostatecznie napisałam ją na 78% na rozszerzeniu, gdzie dla mnie to był dobry wynik, no bo tak jak mówię, ja jej nigdy po prostu nie lubiłam i nie lubiłam się jej uczyć i nie wychodziła mi po prostu ona. Zaczynając od początku, ja z chemii w szkole za dużo nie wynosiłam, więc zostałam zostawiona sama sobie z tą chemią poza szkołą. Robiłam bardzo dużo zadań z Witowskiego, uczyłam się po kolei wszystkich tematów i robiłam jednocześnie po każdym temacie zadania właśnie z tego Witowskiego. Chemia na maturze tak naprawdę ona wymaga właśnie wyuczenia się tych wszystkich schematów, które na chemię obowiązują. Więc moją radą przede wszystkim będzie robienie wielu, wielu zadań, żeby tych schematów się po prostu nauczyć. No i oczywiście dużo, dużo arkuszy z matur CKE. W zapamiętywaniu różnych reakcji chemicznych bardzo pomagało mi zapisywanie ich. Z każdego działu wypisywałam sobie najważniejsze reakcje i starałam się je zapamiętać, razem z wyjątkami, które gdzieś tam zawsze mi towarzyszyły. No i najlepszy według mnie lifehack, który uratował mnie kilka miesięcy przed maturą, korepetytorium autorstwa Małgorzaty Krzyczkowskiej, o którym zresztą kiedyś nagrywałam, więc możecie znaleźć, jak ono w ogóle wygląda. Według mnie to jest świetne podsumowanie tego wszystkiego, co trzeba było umieć na maturę, naprawdę. Jak zresztą pewnie też wiecie, matura z chemii składa się tak naprawdę z dwóch części, z części nieorganicznej i organicznej. I o ile z chemii nieorganicznej było naprawdę sporo trudnych rzeczy, sporo materiału, to z chemii organicznej materiału było o wiele mniej i wydaje mi się, że właśnie tą częścią można sobie łatwo nadrobić jakieś straty punktów w poprzedniej części nieorganicznej. Ale oczywiście trzeba by się jej dokładnie nauczyć, ale tak jak ja mówię, jakie ja mam odczucia, no chemia organiczna to naprawdę o wiele mniej materiału niż chemia nieorganiczna. Czyli też czasami jak odrabiacie, nie wiem, pracę domową albo robicie w domu zadania i nie jesteście pewni, czy dobrze je zrobiliście, na przykład zapis jakiejś reakcji chemicznej, to wiem, że są aplikacje, w których możecie sprawdzić sobie właśnie, czy tam te wartościowości dobrze napisaliście, czy dobrą liczbę atomów jakiegoś tam pierwiastka dobrze napisaliście. Wiecie, o co chodzi, jeśli zdajecie chemię. Tutaj napiszę nazwę, muszę sobie przypomnieć właśnie, jaką ja miałam aplikację. Naprawdę mnóstwo mnemotechnik, które ułatwiają naukę tej chemii. Na internecie na pewno znajdziecie bardzo dużo różnych grafik, które właśnie przedstawiają te mnemotechniki i które możecie sobie później gdzieś tam przypomnieć, odkopać je z głowy na maturze. Jeżeli robicie jakieś błędy w zadaniach, jakichkolwiek zresztą, to analizujcie te błędy. Ja to też pokażę Wam, jakich działów albo zagadnień nie rozumiecie i nad którymi musicie popracować więcej. Czyli podsumowując, dużo zadań, dużo analizowania zadań, dużo przerabiania zadań obliczeniowych, żeby nauczyć się tych wszystkich schematów. Korzystanie z mnemotechnik, które są wszechobecne w tym momencie. A i koniecznie nauczcie się korzystać z kart wzorów i analizować układ okresowy pierwiastków, bo są to rzeczy, które możecie mieć na ławce na maturze i możecie z nich korzystać. Więc wcześniejsze przeanalizowanie, co tam możecie znaleźć i co możecie wyczytać z tych tablic, jest bardzo ważne, bo później będzie po prostu łatwiej na maturze.
Ja już gotowa na trening. Powiem Wam, że ostatnio cera mi się naprawdę bardzo poprawiła. Oczywiście są jakieś pojedyncze przebarwienia, nad którymi jeszcze pracuję, ale jak uda mi się już to wszystko tutaj ogarnąć, to na pewno nagram jakiś filmik właśnie z moją rutyną pielęgnacyjną. Powodzenia, pa!